Jak czasem zachowuje się facet uzależniony od pornografii? To zachowuje się tak, że podświadomie albo świadomie to on wie, że to jest po prostu siara to, co on robi. No wiadomo, tam raz na miesiąc czy raz na dwa tygodnie sobie ulżyć, to jeszcze jest jakaś norma, ale nie trzy razy dziennie. Taki facet będzie się czuł z tym słabo, będzie się czuł niepewny siebie. Niektórzy nawet zdają sobie sprawę, że wyglądają w trakcie tego aktu trochę śmiesznie. Trzeba sobie przyznać, że faceci i kobiety to się jednak różnią w codziennych czynnościach. Na przykład, gdy kobieta nago myje podłogę na czterech, to trochę jest to inaczej odbierane niż gdyby zrobił to nagi facet. I taki gościu, jak ma stałą partnerkę, o, to będzie w niej widział przyczynę swoich wszystkich tego typu zachowań. Że to jej wina, że on musi tego ogórasa trząchać. O, będzie niemiły, nieprzyjemny, opryskliwy, niekoniecznie otwarty i kontaktowy, zawsze będzie sprawiał wrażenie, że coś ukrywa. A dodatkowo jeszcze jest bardzo mało pewny siebie. Także, drogie panie, jak y, wyczajcie tego typu zachowania, jeszcze Wam o innych też powiem w przyszłości, to przejrzyjcie mu e, historię wyszukiwarki, telefon albo jeszcze jakieś tam inne kontakty, sąsiadki czy pani z różnych serwisów. A tak przy okazji to polecam niacynobazę. Obiecano mi, że ruszy trochę moje stare poliki, starą skórę i powiem Wam, że nie najgorzej to idzie. Naprawdę czuję się taka no trochę bardziej napięta, jak ten narząd na filmie. <laughs> Pozdrawiam.